Witam serdecznie, znajdujemy się w Pyzdrach. Przyjechaliśmy tutaj rowerami. Jest i rynek. Rynek bardzo ładny, z parkiem na środku. Oto ten park. Ogólnie ruch na rynku jest w stylu rondo, czyli jednokierunkowy, jedziesz w kółko, jak na rondzie, a w środku park. Tam kościół gotycki z zaremontowaną wieżą. Tutaj pomnik założyciela króla. Dino, jedno z najśmieszniejszych, jakie widziałem. Jedna apteka, tam monopolowy. No. I uliczki. I tak tu się żyje powoli w tych Pyzdrach. O, mój rynek, jakiś budynek. Bardzo fajny, z okiennicami. Ogólnie te miejsca parkingowe są bardzo ładne. Tutaj drugi kościół. Sklep monopolowy. No, bardzo fajne miasteczko, bardzo ładny rynek. Życie tu się powoli toczy. Nikt się tu nie spieszy. A i co fajnego jeszcze tu jest? Pomnik tu wystrzału, bo tu chyba była pierwsza, pierwszy raz użyta armata w Polsce właśnie w Pyzdrach. Tutaj tak jest upamiętnione to właśnie. No i to wszystko, jeśli chodzi o rynek. Jedziemy do Miłosławia.